Stomatologia mieszcząca się przy ulicy Piskiej w Słubicach w ostatni piątek zorganizowała darmowe przeglądy ortodontyczne.
W dniu dzisiejszym przeprowadzamy darmowe przeglądy ortodontyczne i stomatologiczne u nas w stomatologii Słubice na ulicy Piskiej w Słubicach. Zainteresowanie było dosyć spore przez telefon, wiele osób się umówiło. Mamy pozapisywane trzy osoby na pół godziny, co dziesięć minut pacjent. Natomiast no niestety wiele osób na godziny ranne było umówionych i nie przyszło, blokując miejsca dla tych, którzy po prostu zadzwonili później i, i się dowiadywali, że z przykrością nie możemy ich przyjąć. No, jakaś nauczka to na przyszłość jest, żeby jednak tych osób więcej przyjmować. Natomiast no trochę przykro, że, że było miejsce, a ktoś inny nie mógł z tego powodu skorzystać. Natomiast ci, co przyszli, oczywiście zostali, e, zostali przyjęci i, i ich trzeba by tak naprawdę się zapytać, czy są zadowoleni, bo zapotrzebowanie na pewno jest na, na usługi ortodontyczne w Słubicach. I, e, i warto skorzystać, bo wiele osób przychodzi chociażby tylko po to, żeby się dowiedzieć, że wszystko jest okej. Tak, żeby się upewnić. Mama, która nie wie, się nie zna, no bo, bo ja się nie znam na samochodach, tak? Wiem, czy jest zielony, czy czerwony, ale czy jest sprawny, nie, i oddaję go raz na rok tam do przeglądu. Natomiast dokładnie to samo ze zgryzem. Ktoś uważa, że wszystko jest okej, a okazuje się odwrotnie. I odwrotnie przychodzą mamy, bo, bo na przykład dzieci mają duże szczelinki między zębami, a to jest fizjologiczne na początku, gdy, gdy dzieci mają zębienie mleczne, ale wtedy można je uspokoić i one są zadowolone.
A proszę mi powiedzieć, czy na przyszłość będą również organizowane takie dni otwarte, że tak to ujmę?
Znaczy trudno mi się zobowiązać, natomiast ta akcja w Słubicach jest drugi raz w ciągu trzech lat przeprowadzana. W Kostrzynie trochę dłużej. W Kostrzynie naprawdę przychodzą rodzice z dziećmi. Nawet miałem taką sytuację, że przyjechała na wycieczkę po prostu, bo to był piątek też bodajże, e, chyba ze trzy lata temu z jakiejś miejscowości pani z dziećmi ze szkoły. Wzięła klasę tam siedmiolatków czy ośmiolatków, nie pamiętam. I, i po prostu hurtem, że tak powiem, wcześniej zadzwoniła, powiedziała. No, to też jest fajne, bo, bo nie oszukujmy się, ale w małych miejscowościach no, brak czegoś takiego, nie? A wtedy rodzice dostali informację. No, Czy należy coś z tym robić, czy, czy należy być spokojnym? Jeżeli chodzi o, o leczenie ortodontyczne, to, to u nas lekarz zajmujący się ortodoncją jest pięć dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku. Nie tylko dojeżdża, jest po prostu na stałe. Zachęcam skorzystania, natomiast no, nie mamy podpisanej umowy z N F Z-em. Jest tylko siedem gabinetów w Lubuskim, które ma tą umowę podpisaną. Natomiast e, mamy systemy ratalne, które pozwalają też z tego leczenia skorzystać i mniej zamożnym osobom.